Cześć, z tej strony Gustaw, a Ty oglądasz praktyczną stronę motoryzacji, a oto Skoda Kamiq, czyli najmniejszy SUV, albo jak kto woli crossover w gamie tego czeskiego producenta. Pojazd ten mierzy 4,20 m długości, 1,60 m szerokości i 1,55 m wysokości. Waży 1300 kg. Niezależnie z której strony na ten samochód spojrzymy, zdecydowanie na pierwszy rzut oka widać, że jest to po prostu Skoda. Niech lekko podniesione zawieszenie i zwiększony prześwit Was nie zmyli, to zawsze jest samochód z napędem na przednią oś. A co znajduje się lub może znajdować się pod maską? Do wyboru są tylko dwie jednostki napędowe. 1.0 TSI w wariancie 95-konnym zawsze z pięciobiegowym manualem lub 110-konna z sześciobiegowym manualem albo ze skrzynią DSG lub 1.5 TSI 150 koni także z sześciobiegowym manualem lub ze skrzynią DSG. A ja dzisiaj testuję bardzo rozsądny wariant. 1.0 TSI. Tak, jest to silnik trzycylindrowy, 110 koni, 200 Nm maksymalnego momentu obrotowego, sześciobiegowa manualna przekładnia, czas odpędzenia od 0 do setki 10,5 sekundy, prędkość maksymalna 198 km na godzinę. Skoro samochód ten z zewnątrz ani pod maską nie wyróżnia się niczym, pora zatem spojrzeć do środka. A tutaj 100% Skoda. Gdy patrzę na ten samochód z tej perspektywy, zauważam, że można mieć spore trudności w rozpoznaniu. Czy jest to Octavia? Może Fabia? A może jednak Karoq? Pora zatem usiąść za kierownicą. Mamy tutaj standardowe fotele obszyte skórą. Siedzi mi się tutaj wygodnie, a zakres regulacji fotela jest duży. Aktualnie siedzę na całkowicie obniżonym siedzisku fotela, a to całkowicie uniesione siedzisko fotela. Najbliżej kierownicy jak to tylko możliwe i najdalej od kierownicy jak to tylko możliwe. Teraz praktycznie chowam się za słupkiem B. <laughs> Nie jestem w stanie wcisnąć do końca sprzęgła, jestem tak daleko od pedałów. No, z hamulcem także jest problem. Wow. Zakres regulacji jest bardzo duży, a jakby tego było mało, kierownica także regulowana jest w dwóch płaszczyznach w dużym zakresie. A tak to wygląda z bliska. Gdy już prawidłowo usiadłem, przesunąłem się bliżej, siedzę także na całkowicie obniżonym siedzisku fotela, mając 185 cm wzrostu nad głową, mam bardzo dużo wolnej przestrzeni, a nogami nigdzie nie zawadzam o całkowicie uniesioną kierownicę. Miejsca na stopy także mam dużo, Jest podpórka pod lewą stopę, a pedały są rozmieszczone wystarczająco szeroko, by nawet w zimowym obuwiu bezproblemowo móc je obsługiwać. Muszę powiedzieć, że jak na samochód mający 4,20 m długości, zakres regulacji fotela oraz kierownicy, a także ilość miejsca, jaką mam siedząc tutaj do dyspozycji, jest imponująca. A jakie jest moje pierwsze wrażenie zza kierownicy? Gdzie nie spojrzymy, jest to po prostu Skoda. Wszystkie rozwiązania zastosowane w tym samochodzie są doskonale znane z innych samochodów tego koncernu. Elektryczne szyby i lusterka dokładnie tam, gdzie się spodziewamy. Pokręty od świateł dokładnie tam, gdzie się spodziewamy. Przyciski od systemu multimedialnego oraz podgrzewania kierownicy tam, gdzie się spodziewamy. Dobrze wszystkim znana manetka do obsługi tempomatu. Zegary są cyfrowe, mają kilka predefiniowanych widoków, ale myślę, że każdy znajdzie tu widok odpowiedni dla siebie i wszyscy myślę, że już się przyzwyczaili do tych zegarów. System multimedialny cały czas ten sam. Ikony są dosyć duże. Ekran reaguje wystarczająco szybko. Jedyne, na co ja mogę narzekać, to fakt, że wprawdzie mamy tutaj dwustrefową automatyczną klimatyzację oraz podgrzewane przednie fotele. Natomiast problemem jak zwykle jest to, że cała klimatyzacja nie jest tutaj obsługiwana. Wprawdzie jesteśmy w stanie zmienić w tym miejscu temperaturę, ale jeżeli chcemy zmienić kierunek nawiewu, musimy wybrać menu i kierunek nawiewu zmienia się tylko na ekranie. Tak samo siła nawiewu zmieniana jest tylko z poziomu ekranu. W moim odczuciu to zawsze powinno być obsługiwane w klasyczny sposób przyciskami i pokrętłami. Oczywiście mamy także tutaj możliwość podłączenia telefonu, a także nawigację. Pojazd ten także został wyposażony w dwa złącza USB typu C oraz ładowarkę indukcyjną. Samochód posiada także system start-stop. Na szczęście w tym miejscu jest przycisk, którym możemy go wyłączyć. Samochód ten został także wyposażony w przednie oraz tylne czujniki parkowania oraz kamerę cofania. Jeśli chodzi o wyposażenie, zero zaskoczeń. Wszystko, co tutaj widzimy, znamy z innych modeli Skody. A jak jest z praktycznością? Pora zatem na schowki i schoweczki. W drzwiach mamy duże wnęki, sporo szpargałów się tutaj zmieści. Dodatkowo bezproblemowo mieści się tutaj nasz kubeczek, a myślę, że zmieściłaby się tutaj 1,5-litrowa butelka wody. Przy lewym kolanie kierowcy kolejna niewielka skrytka. Gdy nie korzystamy z ładowarki indukcyjnej, tutaj także coś można przechowywać. Na tunelu centralnym dwa miejsca na większe kubki. Nasz kubeczek idealnie się tutaj mieści. Tutaj zmieściłby się mniejszy kubeczek. W tym miejscu mamy gniazdo 12V Pomiędzy fotelami miękki, skórzany, regulowany w jednej płaszczyźnie, tylko przód, tył. Szkoda, że nie ma regulacji góra-dół. Podłokietnik, a pod spodem spora wnęka. Czy wejdzie tutaj nasz kubek? No niestety, trochę brakuje. A przed pasażerem duży schowek, który powoli się otwiera. W środku całkiem dużo szpargałów się zmieści. Dodatkowo w tym miejscu mamy także schowek na jakieś drobiazgi albo okulary. Zanim jeszcze ruszę, chciałbym trzy słowa powiedzieć na temat tej manualnej sześciobiegowej przekładni. Posłuchajcie. No nie jest źle, ale czy nie można by stworzyć jakiejś przekładni, która po prostu będzie pracować ciszej? Strasznie to toporne. W miarę prosta i intuicyjna obsługa. Dużo przestrzeni jak na tak mały samochód i całkiem sporo użytecznych schowków. Pora zatem sprawdzić, jak jest na fotelu pasażera. Fotel pasażera jest dokładnie taki sam jak fotel kierowcy, regulowany w dokładnie tych samych kierunkach, zatem nie mogę na niego narzekać. Pozostaje tylko pytanie, czy schowek po otwarciu uderza mi o kolana? Sprawdźmy. Pozytywne zaskoczenie. Na podróżowanie na przednich fotelach nie mogę narzekać, ale jeżeli ma być to rodzinny i uniwersalny samochód, trzeba dokładnie sprawdzić, jaka jest kanapa z tyłu. Pora zatem usiąść za samym sobą. Drzwi otwierają się bardzo szeroko, raczej nikt nie powinien mieć problemu z wsiadaniem. A ile jest miejsca w środku? Wow! Bardzo duże, pozytywne zaskoczenie. Miejsca jest więcej niż się spodziewałem. Ja, mając 185 cm wzrostu, nad głową mam jeszcze całkiem sporo wolnej przestrzeni. Gdy siedzę za fotelem ustawionym dla osoby mającej 185 cm wzrostu, na kolana mam dużo wolnego miejsca. A na stopy jest miejsca bardzo dużo. Mogę także je wsunąć pod całkowicie obniżone siedzisko fotela przede mną. A jakie udogodnienia mają do swojej dyspozycji pasażerowie podróżujący z tyłu? W drzwiach mamy niewielkie skrytki na drobiazgi, niestety tutaj na pewno nie zmieści się nasz kubeczek. W oparciach foteli przednich mamy całkiem spore gazetowniki. Centralnie mamy dodatkowe nawiewy oraz dwa złącza USB typu C. Centralnie znajduje się podłokietnik, miękki, Z dwoma miejscami na napoje. Nasz kubeczek bardzo dobrze się tutaj mieści. Zewnętrzne siedziska tej kanapy wyposażone są także w złącza Isofix. Ale gdyby dwa złącza Isofix to było za mało, siedzisko pasażera z przodu także może być wyposażone w złącze Isofix. Jestem pod dużym wrażeniem przestronności, pakowności i praktyczności tej kabiny. Pora zatem przejść do bagażnika. W tym konkretnym egzemplarzu jest dodatkowa opcja. Bagażnik otwiera się elektrycznie. W podstawie otwiera się on ręcznie. Natomiast klapa bagażnika otwiera się wysoko i nie ma ryzyka, że uszkodzimy się, sięgając po jakieś rzeczy do wnętrza. Bagażnik ma bardzo regularne kształty, a jego pojemność to równe 400 litrów. Bagażnik ten może pochwalić się wieloma praktycznymi rozwiązaniami. Po pierwsze mamy tutaj taką niewielką półeczkę, dodatkowo mamy haczyk, dedykowane miejsce na trójkąt. Po drugiej stronie w tej półeczce mieści się gaśnica, kolejny haczyk. Dodatkowo mamy 4 punkty do mocowania ciężkiego ładunku. A pod podłogą 16-calowe koło zapasowe oraz komplet narzędzi wraz z podnośnikiem. Mały, ale bardzo praktyczny. A jego wymiary to 74 cm na głębokość, 100 cm na szerokość oraz 55 cm do półki. Dodatkowo, jeżeli potrzebujemy załadować coś więcej, oparcie kanapy dzielone jest w proporcji 1/3 do 2/3 i składa się je jednym prostym ruchem. Natomiast po złożeniu powstaje zauważalny próg załadunkowy. A za kierowcą mierzącym 185 cm najdłuższe przedmioty, jakie uda nam się przewieźć, będą miały 152 cm. Całkiem niezły wynik jak na crossovera o tych wymiarach. Pora zatem sprawdzić, jak ten samochód jeździ. Jedźmy zatem. No niestety. I czuć, i słychać, że pod maską pracuje trzycylindrowa jednostka. I nie zrozumcie mnie źle, to nie jest głośna praca jak na trzycylindrową jednostkę, ale nie da się oszukać tego, że nie są to cztery cylindry. Kamera cofania, czujniki z przodu i z tyłu, manewrowanie tym samochodem jest proste. A skoro ma być to samochód uniwersalny, zjeżdżamy z kostki Bauma, wjeżdżamy na zniszczoną trelinkę, ale tu najpierw po drodze całkiem duży próg.
Po tej trylince jeżdżą także autobusy i ciężarówki. Jest ona mocno zniszczona. A w środku nie jest bardzo głośno. Nie słyszę, żeby zawieszenie głośno pracowało. Nawierzchni złej jakości ten samochód się nie boi. Jeżdżąc tym samochodem w mieście, nie odnoszę wrażenia, że jestem zawali drogą. 110 koni, 200 Nm, nie brzmi to zbyt imponująco, ale jeżeli tylko pamiętam o tym, że ten silnik ma turbodziurę i lubi wysokie obroty oraz o tym, by rozsądnie korzystać z sześciobiegowej manualnej przekładni, to w mieście jestem w stanie bezproblemowo tym samochodem poruszać się dynamicznie. 60 km na godzinę, czwarty bieg, 2000 obrotów. Komfortowo, wygodnie, cicho. Nie mam powodów do narzekań. A jak ten samochód zachowuje się w zakrętach? Jest wprawdzie 6 stopni i nie jest suchy asfalt, no ale sprawdźmy na tyle, na ile jest to możliwe. No jest delikatny uślizg przodem. Jeżeli będziemy zbliżać się do granicy, samochód zacznie płużyć, ale jak na przednio-napędowego rodzinnego SUV-a albo crossovera, ten samochód prowadzi się całkiem nieźle. Ale co jest chyba najważniejsze, przede wszystkim bezpiecznie. Wyjeżdżamy z miasta, 50 km na godzinę, trzeci bieg, gaz w podłogę. No jak już turbina zacznie pompować, to jest naprawdę dobrze. Jeśli podoba się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. Pora zatem sprawdzić, jak ten samochód daje sobie radę z wyższymi prędkościami. 90 km na godzinę, szósty bieg, 2000 obrotów. Komfortowo, wygodnie i cicho, a także bardzo ekonomicznie. 120 km na godzinę, szósty bieg, 2700 obrotów. Wciąż komfortowo, wygodnie i cicho, a samochód ten prowadzi się precyzyjnie. Poruszając się także z tą prędkością, spalimy około 6,5 litra paliwa na 100 km. A jak dynamika na trasie? 90 km na godzinę? Przy wciśnięciu gazu, jadąc na szóstym biegu, reakcja jest prawie żadna, zatem redukcja, piąty bieg, 90 km na godzinę, gaz w podłogę. No demon prędkości to to nie jest. Powyżej 3000 obrotów jest zdecydowanie lepiej.
No cóż, jeżeli ktoś ma spokojną naturę jako kierowca, takie przyspieszenie powinno wystarczyć. 140 km na godzinę, szósty bieg, 3200 obrotów. Przy tej prędkości powinniśmy się zmieścić w 8 litrach paliwa na 100 km, natomiast w środku już jest dosyć głośno. Zdecydowanie wygodniej tym samochodem podróżuje się z prędkością 120 km na godzinę. Jak zatem podsumuję jazdę tym samochodem? Muszę przyznać, że układ napędowy, jaki znajduje się w tym konkretnym egzemplarzu, to niezbędne minimum do tego samochodu. By z jednej strony móc wystarczająco dynamicznie poruszać się na co dzień, a z drugiej strony zużywać niewielkie ilości paliwa. Nadeszła pora na podsumowanie. Skoda Kamiq to bardzo praktyczny i pragmatyczny samochód, natomiast brakuje tu zdecydowanie jakiejś ekstrawagancji, sportowych emocji albo wyróżnienia się z tłumu innych podobnych SUV-ów oraz crossoverów. Natomiast jeżeli przede wszystkim szukamy praktycznego samochodu, to może być to naprawdę dobry wybór. Z tej strony Gustaw, a ty oglądałeś Praktyczną Stronę Motoryzacji. Cześć!